To jest jeden z tych kominków, które najbardziej lubię. Zobaczcie, jeżeli marzy Wam się kominek w kształcie tuby w Waszym domu, to na pewno warto się tym zainteresować. Jest to Thorma Atika Plus. Występuje w kaflu czarnym, tak jak tutaj na filmie, ale kafel może też być biały lub kominek może być obłożony kamieniem. Bardzo fajne rozwiązanie zamknięcia drzwiczek. Tutaj mamy żeliwny ruszt, palenisko wyłożone wermikulitem, dzięki czemu mamy bardzo wysoką temperaturę spalania. Płomień wygląda świetnie i nie brudzi się nam szyba. Dodatkowo mamy też zrobioną kurtynę powietrzną na szybę. I zobaczcie tutaj, jeżeli chodzi o uszczelnienie drzwiczek, też wszystko bardzo dobrej jakości. Mamy też możliwość dołożenia akumulacji do tego piecyka, także będzie mógł on utrzymywać ciepło nawet kilka godzin jeszcze po wygaśnięciu ognia w palenisku. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was serdecznie na kafloweciepło.pl, tam jest do mnie kontakt. Dla obserwujących mam specjalne ceny. Trzymajcie się cieplutko.